Wielka porażka minister zdrowia Izabeli Leszczyny. Chodzi o kwestię pigułki dzień po. Pamiętamy, że ustawę w tej sprawie zawetował prezydent Andrzej Duda. Wtedy pani minister powiedziała: Wprowadzamy plan B. Problem w tym, że plan B okazał się niewypałem. Czy mamy tutaj plan C? Zapraszam na materiał. Szanowni Państwo, pod koniec marca prezydent Andrzej Duda zabetował ustawę dotyczącą pigułki dzień po. Ustawa mówiła o tym, że y, dziewczynki w wieku 15 lat będą mogły swobodnie korzystać z takich tabletek. Czyli pójdą sobie do apteki bez zgody lekarza, bez recepty, bez zgody rodzica i kupią sobie tabletkę. To się nie spodobało panu prezydentowi, y, na co y, odpowiedź szybko znalazł rząd, a tak dokładniej y, z do tego, żeby znaleźć jakiś sposób, żeby niepełnoletnie dziewczyny mogły sobie kupić taką tabletkę minister zdrowia Izabela Leszczyna. I powstał Plan B. Pani minister wymyśliła, że według rozporządzenia, które wypuści ministerstwo, to farmaceuci, to apteki będą mogły wypisać taką tabletkę. To jest kuriozalne, no bo 15-letnia dziewczynka bez osoba niepełnoletnia która nie może kupić alkoholu, nie może kupić tytoniu w sklepach, bez zgody rodzica, bez wiedzy rodzica, bez wiedzy lekarza, miałaby według tego, tego prawa pójść do apteki i powiedzieć: Dzień dobry, chciałabym kupić tabletkę dzień po. Na co farmaceuta, aptekarz widzi 15-letnią dziewczynkę i mu, Tak, ja ci wypiszę tutaj receptę. Jak nie mam na odpowiedzialność tego aptekarza, bo jeżeli tej dziewczynce by się coś stało, to później rozumiem rodzice mieliby pretensje do tego aptekarza. No ale takie rozporządzenie wprowadzono i, szanowni Państwo, jak się okazuje, podaje to radio RMFFM, tylko 128 aptek przystąpiło do tego programu. W Warszawie, w samej tylko Warszawie, mamy 600 aptek, 6 zgłosiło się do tego programu. To jest wielka porażka Izabeli Leszczyny, ponieważ. Już wcześniej o tym alarmowali panią minister aptekarze. Nie będziemy ryzykować. To jest ryzyko. Nie można osobie niepełnoletniej bez wiedzy i zgody rodziców przepisywać takich rzeczy. I dlaczego rząd popełnia ten błąd? Ponieważ Zapowiadali, że to zrobią w trakcie kampanii wyborczej. Oczywiście to chcą zrobić na siłę, tam kwotę wolną od podatku podwyższyć Polakom. To nie, Ta tabletka, dzień po to jest bardzo ważne. A dlatego jest ich, dla nich to bardzo ważne, bo kobiety potrafią głośno krzyczeć. Te wszystkie organizacje kobiece, te jakieś aborcyjne Dream Teamy, te Marty Lempart, te strajki kobiet, to, to wszystko. One, te kobiety robią ogromne zamieszanie, więc rząd musiał się w tej kwestii Czymś wykazać. To również było przecież ważne dla lewicy, dla części Polski 2050, szymona Hołowni, mniej dla PSL-u, ale dużo o tym mówił Donald Tusk. A jeżeli o czymś mówił Donald Tusk i jest to już dla niego sprawa honorowa, to trzeba po na siłę wprowadzić. Ale jak widać, nie wszyscy chcą uczestniczyć w bardzo ryzykownych programach, zatem mamy porażkę minister zdrowia Izabeli Leszczyny i mamy też tyle problemów w służbie zdrowia. Kolejki do lekarzy coraz dłuższe. Nikt o tym nie rozmawia. Jak poprawić system pracy w służbie zdrowia, jak zmniejszyć kolejki, jak dbać o to, żeby było więcej lekarzy, jak sprawiać, żeby mm, zatrudniano lekarzy, którzy mówią po polsku, bo to też jest coraz więcej takich problemów. Ja oso osobiście sam słyszałem historię, że w szpitalach są zatrudniani lekarze, którzy nie mówią po polsku. Zresztą jedna z celebrytek też o tym napisała w mediach społecznościowych. Poszła do lekarza, a lekarz mówi tylko po ukraińsku. Po angielsku nie mówi po polsku. To jest niedopuszczalna sytuacja. Idziesz do lekarza w Polsce, chcesz rozmawiać po polsku. To są realne problemy w służbie zdrowia, a my zajmujemy się resort zdrowia. Pani minister, zajmujemy się tabletką dzień po dla nastolatek. Okej, okay, niech ona będzie dostępna bez recepty dla kobiet pełnoletnich. Kobieta pełnoletnia niech decyduje sama o swoim życiu, ale 15-16-latka, która mieszka z rodzicami, której rodzice kupują zeszyty do szkoły, flamastry, linijki i długopisy, ma iść sama do apteki i kupić tabletkę dzień po, nie dziwię się aptekarzom, że nie chcą brać na siebie odpowiedzialności za ten program. A co wy, szanowni Państwo, szanowni widzowie, o tym myślicie? Komentujcie! Subskrybujcie mój kanał, wbijmy w tym roku 50 tysięcy na tym kanale i lajkujcie filmy, bo to bardzo poprawia algorytm. Do zobaczenia, łukasz gadło.